Hej, witajcie ponownie w TakITalk. Tutaj znowu Daniel i Tomek.
I dzisiaj z nami Kamila Urbanowicz. Przepraszam, już Daszkiewicz, już Daszkiewicz.
<laughs>
Um, I Kamilu, dzisiaj porozmawiamy o czym?
O wielu rzeczach, o feminizmie, o miłości do siebie, o pracy ze sobą.
No właśnie, w ogóle cieszymy się, że przyszłaś, bo nie oszukujmy się, znamy ciebie dawno i miło było cię znowu zobaczyć po tak długim czasie. No i właśnie, właśnie, o takich tematach dosyć skomplikowanych, ale spróbujmy ich tak, wiesz, przedstawić e, dostępnie dla ludzi, żeby to zrozumieli, o czym to i dlaczego to tak jest. E, a na początku, dlaczego, z, z czego to się zaczęło, dlaczego w ogóle w tym temacie jesteś pogrążony, jak myślisz?
Um, zaczęło się to przede wszystkim z tego, że jak ukończyłam szkołę, wyjechałam do Warszawy. Trafiłam w zupełnie inne otoczenie jakby społeczne. Eee, wciągnęłam się w psychologię. Eee, I to tak po prostu jakoś naturalnie się powiązało z całym feminizmem. Eee, zaczęłam szerzej patrzeć w ogóle na, na całą jakby sytuację kobiet e, w świecie, w przeszłości i w teraźniejszości, i też częściowo w przyszłości. I no strasznie mnie to interesowało, zaciekawiło, nie?
Właśnie macie jakieś podobieństwo, bo też zacząłem czytać te książki psychologiczne, o których kiedyś mówiłeś.
A słuchaj, Kamilu, a czy e, to zaciekawienie psychologią było powiązane jakoś ze studiami, czy nie?
<laughs>
E, nie, ja studiowałam dziennikarstwo i medioznawstwo, to raczej tak wyszło e, zupełnie e, niezwiązane ze studiami.
Hmm?
E, chociaż e, ubiegałam się o studia magisterskie na psychologii i przeszłam tam pierwsze etapy rekrutacji, e, a później po prostu zrezygnowałam.
Okej.
Okej. A w sumie, nie wiem, no, bo dziennikarstwo, tak? Czyli generalnie myślałaś już o pisaniu artykułów, o, o pisaniu jakichś swoich, nie wiem, prac na przykład, tak? E, czy myślałaś właśnie o pisaniu czegoś w, w tą stronę feminizmu?
E, myślałam o dziennikarstwie jeszcze w szkole.
Mhm.
Żyłam jakby tą myślą, ale wyobrażałam to dziennikarstwo trochę inaczej. Natomiast zawsze, jeszcze od jakby od samych początków, od szkolnych lat, e, planowałam pisać jakby o kobiecych tematach, jakby iść w kobiece czasopis- czasopisma i tak dalej.
Okej.
Tylko wtedy bardziej myślałam o modzie.
Panele tam jakiekolwiek, nie?
Natomiast no raczej nie, raczej już jakieś tam L'Officiel czy Vogue i tak dalej, ale e, No ale po pierwsze, jak poznałam dziennikarstwo, to zrozumiałam, że nie, na pewno
Okej.
Nie tak to wygląda.
nie, nie.
<laughs>
E, a, a też tematy modowe mm, zaczęły mi też w wielu aspektach trochę sprzeczyć e, z tymi ideami e, feminizmu i tak dalej, więc też tak trochę to już odeszło na drugi plan.
Mm. No w sumie fajne, fajne intro, ale co nas chyba wszystkich trzech łączy, to właśnie powrót do Warszawy przede wszystkim. I my chyba też trochę o sobie opowiemy później, ale na początek o tobie, jak wyglądała dla ciebie ta asymilacja tutaj, jak już wróciłeś?
Um, trudno jest mi to określić, gdyż wróciłam podczas pandemii, kiedy e, był jakby lockdown, automatycznie wszyscy się mniej wiedzieli i tak dalej. Dodatkowo e, u mnie ten powrót był też związany z tym, że wróciłam e, już w ciąży, więc e, tutaj była zmiana nie tylko pandemii, ale ogólnie całego życia pod tym względem, że urodziło się dziecko, więc e, nie poczułam, tak, w sensie zmiana była w każdej dziedzinie mojego życia, więc ja nie mogę tak jakby ukonkretyzować, co ten powrót y, z Warszawy y, mi dał i jak on mi zmienił.
Mm.
Na pewno tęskniłam za Warszawą.
Czy tęsknisz nadal?
Y, Częściowo tak, ale już tak jakby akurat wiosną byłam w Warszawie, ją zobaczyłam i tak jakby tak niektóre miejsca to mi tak się zbierało przez trzy dni może.
A długo byłeś? A ja z tydzień byłem też wiosną.
No. To jakby z jednej strony gdzieś tam jakieś takie wracały wspomnienia i takie szklane oczy się robiły, a niektóre miejsca albo te korki, bo my też mieliśmy dużo spraw w urzędach i tak dalej, więc jakby takiego trochę realnego życia było, a nie tylko zwiedzania i siedzenia w knajpie.
No, fajnie było. Mm.
I te korki, te odległości i tak dalej, to mnie trochę, a nie, okej, to było dobre. Dobre było to, że wróciłam.
<laughs> Sądzisz, że jednak za duże miasto, tak?
To zależy dla kogo, nie?
Mm.
Dla jednych tak, dla drugich nie. Może jakby te tempo takie nakręcone. Mm.
No właśnie.
Mm.
A jeżeli, e, nie, mam pytanie do was e, obojga, bo Daniel wrócił też podczas pandemii,
No chyba ze dwa miesiące różnicy były.
tak?
No.
To właśnie twój powrót był powiązany z pandemią, to znaczy jakoś no, częściowo wróciłeś dlatego, że stała się pandemia.
Tak.
Czy, bo z Kamilą kiedyś rozmawialiśmy jakoś dawniej, jeszcze przed waszym powrotem. Mhm. Mówiliście z Tomkiem, że planujecie wrócić i czy pandemia jakoś dała ten taki dodatkowy boost do przodu, że niby, no okej, to już wyjeżdżamy. Czy jednak nie było całkiem związane z pandemią?
E, raczej było związane, e, gdyż e, może gdybym nie byłabym w ciąży, e, to by nie było powiązane z pandemią, gdybyśmy w tym czasie wrócili.
Mhm. Okej.
Natomiast byłam w ciąży i tutaj było jakby Cały czas pytanie, czy my chcemy y, zostać na poród w Warszawie, czy my chcemy wrócić do Wilna. I tutaj był po prostu taki problem nawet z trafieniem do lekarzy i tak dalej, e, że w Wilnie nie ukrywajmy, że jest trochę łatwiej, e, gdzieś tam znajomy jeden, drugi, gdzieś tam można trafić, przejść, albo po prostu szybciej otrzymać jakąkolwiek poradę i pomoc, niż to było w Warszawie.
Mhm. Ale takie było? Czy to było tylko wasze myśli, że tak będzie?
Eee, Częściowo takie było, bo początek
Mhm.
Mhm.
ciąży był y, dla mnie całkiem trudny. I na przykład y, wiem, że gdybym była w Wilnie, to bym prawdopodobnie była w szpitalu, otrzymałabym kroplówkę i byłoby okej, byłoby lepiej.
Mhm.
Natomiast w Warszawie dzwonisz, mówią, no tutaj COVID, tutaj jeszcze coś, niech pani zostanie w domu i pije wodę. Więc... Y...
Okej. No sobie wyobrażam, że ogólnie, bo no, sam COVID to było, była taka sytuacja, podczas której nikt nie wiedział, co robić, co się dzieje i jak się zachowywać dalej, a tutaj jeszcze jesteś w ciąży, to było wow, jakie, jakie to było tyle zmian, ojej, tyle trudnych
Mm. Mm.
Ojej.
decyzji do podjęcia.
<laughs> Ojej.
No. No więc ty, generalnie tylko ty się wyróżniasz tym, że, bo ty wcześniej wróciłeś po prostu.
De... Tak, ja wróciłem dużo wcześniej. I wróciłem, ponieważ...
I nadal tęsknisz.
Nie, ja tęsknię, tak, ale to znaczy to jest... Znowu, byłem kilka razy, dużo razy, no to dużo razy w Warszawie po tym, jak wróciłem. I tak chce się płakać. Tak, kiedy patrzysz na te wieżowce w centrum, ty myślisz takie, o jest, jak tutaj jest fajnie. Jak widzisz swój stary akademik.
Oj, nie po wieżowcem ty tęsknisz.
Widzisz stary akademik, też myślisz, kurczę, tyle tutaj wszystkiego się zdarzyło, ale tak generalnie przyzwyczajasz się, nie?
<laughs> Mm.
Tak przyzwyczaiłem się do Wilna, Wilno teraz jest moim domem, tylko jest okej.
No tak. No, generalnie dla mnie na odwrót teraz, jak, jakoś się przestawiłem, że Warszawa jest teraz fajnym miejscem właśnie do wyjazdu takiego na weekend trip albo na tam tydzień na przykład, taki wiesz, zjeździć, przypomnieć, ale wrócić. Nie wiem, dla mnie to tak nawet, nawet, nawet fajna opcja.
Widzisz, chyba z mojej strony jeszcze bardziej tęsknisz po... za ludźmi, po, no, za ludźmi, którzy są tam.
No tak, tak.
To znaczy nie po samym miejscu, ponieważ no w sumie jak?
Mm.
Miasto, gdzie mieszka, mieszkasz, dla mnie na przykład jest yy, to samo, gdzie mieszkasz.
Obojętnie.
Obojętnie, tak, ale ludzie, którzy są tam, są ważniejsi chyba niż
Mm. A dla mnie w sumie i miasto podobało się. Dla mnie jakoś w Warszawie czułem się komfortowo mieszkając tam.
studenckie miasto jednak.
Studen- no studenckie, <laughs> Łódź studenckie miasto. <laughs> Warszawa jeszcze wiesz.
Nie, niekoniecznie studenckie. Nie, Warszawa jest fajna, ona ma też większe czasem możliwości w niektórych e, sferach, e, ale też faktycznie mi osobiście już tam zostały po prostu też ważne mi ludzie, nie?
Znowu na tej Łodzi.
No.
Ważni mi ludzie.
Dobra, więc w sumie przejdźmy już do, do kolejnych hashtagów, o, o których zacznij, zacznijmy.
Okej.
Jak wróciłaś tutaj, ale była, byłaś cały czas w ciąży, yy, przez ile czasu?
Ja wróciłam, e, tak ostatecznie wróciliśmy w końcu sierpnia, e, a córka urodziła się dwudziestego siódmego listopada.
Mhm. Okej, nice. To gratulujemy, <laughs> oczywiście. E, ale...
Myślałem, że pytasz, ile trwa ciąża.
<laughs>
Okay.
Nie, nie na tyle źle, ale... Ale dobra, ale właśnie po powrocie tutaj, już jak asymilowałaś się i tak dalej, czym się zajmowałaś? Jak, jak, bo wiesz, u każdego, u mnie to wyglądało tak, że ja wróciłem, szukałem pracy e, i to właśnie takie pierwszy, pierwsze kilka miesięcy ten taki chaos drobny, bo ty musisz się przyzwyczaić, bo wracasz po pierwsze do, rodzic, do rodziców, po drugie ty szukasz swojego miejsca tutaj na nowo, bo nie wiem, u mnie było tak, że nawet osoby, z którymi ja wcześniej tutaj obcowałem, no nie było tego kontaktu takiego dużego, takiego, wiesz, mocnego i ty musisz znaleźć nowych znajomych, generalnie wszystko od nowa.
Mhm.
Więc jak to u ciebie wyglądało?
Mm, nie, znajomi to zostali ci sami przede wszystkim, bo mieliśmy cały czas kontakt, udało się nam jego zachować. Oczywiście może tam trochę, trochę coś się zmienia, ale generalnie e, staliśmy w tych samych e, kręgach przyjacielskich.
Okej.
E, natomiast e, asymilacja, ja nie szukałam pracy, gdyż ja e, wiedziałam, że moim celem będzie rozwój e, dwóch firm i e, no też byłam w ciąży, więc automatycznie trochę, trochę dziecko też zabiera <laughs> czasu.
No.
E, a w międzyczasie jeszcze tam mi dodatkowa taka praca doszła. Między innymi pisanie artykułów, których myślałam, że nigdy nie będę robiła.
A dwie firmy to jakie masz na myśli?
Jedna jest moja, mm, KozySoul, mm, która właśnie też polega na rozwoju osobistym, e, skupionym jakby na kobietach, który niesie ze sobą też idee feministyczne.
Mhm.
Druga firma to jest firma mojego ojca, gdzie po prostu sprzedajemy zdrowe produkty żywieniowe, orzechy, suszone owoce, słodycze bezcukrowe i tak dalej.
Okej. A o co chodzi dokładnie w tym KozySoul?
Tam chodzi o wiele rzeczy. Przede wszystkim chodziło mi o to, że ja e, widzę, jak bardzo duża jest potrzeba mówienia, mówi, mówienia w ogóle o tematach e, równości, o tematach e, akceptacji siebie, miłości do siebie, rozwoju osobistego, pracą nad sobą.
Mhm.
Mm, więc jakby tam idzie tak jakby edukacja, trochę dzielenie się moim doświadczeniem, jak pewne e, etapy e, przeszłam, czego się nauczyłam i tak dalej. I między innymi wydałam e, jeden produkt, e, który na razie jest kluczowym produktem w tej firmie. Są to karty rozwojowe e, dla kobiet, terapeutyczne rozmowy ze sobą. Jest to produkt, który został stworzony razem z psychoterapeutką, więc to nie jest tak, że ja tylko ze swojej tam idei to zrobiłam, tylko to jest produkt, który został sprawdzony przez specjalistę, sformowany przez specjalistę i po prostu to jest narzędzie, które ci pomoże prowadzić rozmowy ze sobą, poznać siebie, poznać swoje problemy, znaleźć rozwiązanie, polubić siebie, po prostu być ze sobą.
Mhm.
Mam pytanie, e, dlaczego um, te karty rozwojowe są przeznaczone tylko dla kobiet?
Generalnie to na pewno każdy mężczyzna, który z nimi będzie pracował, to też na tym zyska i na pewno to nie jest tak, że tylko kobiety mogą z tego korzystać, tam nie ma nic tajnego.
Mhm.
To nie jest takie różowe.
Natomiast nie, to nie jest, jest niebieskie akurat między innymi, ale jakby kwestia kolorów to też jest bardzo patriarchalna <laughs> w ogóle, e, patriarchalny temat, ale e, więc na pewno mogą korzystać mężczyźni. Natomiast jeżeli ty statystycznie jakby weźmiesz, nie wiem, dziesięć kobiet i dziesięć mężczyzn i zaczniesz rozmawiać z nimi o kompleksach, o podejściu do niektórych tematach, o pewności siebie, to zauważysz, że większość kobiet będzie mniej wątpiła w siebie niż mężczyźni.
Mhm.
Um, to jest jakby naturalne i to jest normalne przez to, że w sensie to, to są normalne, to, to, to są skutki, że przez wiele, wiele wieków kobiety były traktowane gorzej, nie? No jakby taka jest historia. I teraz my ponosimy te konsekwencje, więc jakby musimy wyrównać ten start, żeby mężczyźni i kobiety mogli jakby razem już iść, e, powiedzmy, w tej kwestii równości i niezależności i miłości do siebie, więc uważam, że kobiety trochę więcej potrzebują tej pomocy. Więc dlatego skierowałam do kobiet. E, natomiast e, jeżeli czytacie książki, to zauważycie, że większość, praktycznie wszystkie książki są pisane tak jakowo do mężczyzn. W sensie główny y, narrator jest mężczyzna i kobiety nigdy nie pytają, a dlaczego to tylko do mężczyzn, bo już się przyzwyczailiśmy. Natomiast jak powstaje jakakolwiek książka, gdzie człowiek wie, że autor wie, że większość audytorii to są kobiety, napisze to w formie żeńskiej i zawsze znajdzie się nawet jeden mężczyzna, który zapyta, a dlaczego to jest w formie żeńskiej napisane, a nie męskiej? Więc jakby to jeszcze raz pokazuje, dlaczego ta kwestia równości jest ważna do podejmowania.
A ty wiedziałeś o tym.
<laughs>
Ja nigdy nie zauważałem, że jest forma męska lub żeńska w książkach.
Ja też.
No to znaczy, jak...
No, weź artykuł, otwórz jakikolwiek artykuł.
Okej.
I yy, na przykład ja sama jak piszę, to staram się, żeby to było takie skierowane do dwóch płci. Na przykład, czy ty kiedyś zastanawiałeś się, co, nie wiem, jak wygląda sytuacja klimatyczna w świecie, nie?
Mhm.
I tutaj było tam, zastanawiałeś się. I praktycznie we wszystkich artykułach i książkach jest właśnie korzystna forma zastanawiałeś się. I po prostu my to czytamy już naturalnie, nie zwracając na to uwagę, uwagi.
Mhm.
Natomiast y, gdyby było, że czy ty kiedyś zastanawiałaś się, to już od razu jakby coś innego. Aha, dlaczego tylko do kobiet? Dlatego też yy, tak, tak.
Czy slash to rozwiązałby ten problem? Okej.
To rozwiązał, ale język polski jest w tym też
A nie jest tak, że...
Ale rzadko w...
skomplikowany, nie? To jakby to wymaga pewnych zmian i przyzwyczajeń kulturowych, które mogą stać się, kiedy będzie się o tym mówiło, nie?
Mm.
Ale nie jest tak, że po prostu się zwraca do człowieka, a człowiek jest jakby formą człowiek on, forma męska, jakby, no po prostu jest lżej, bo jeżeli będziesz mówić, czy zastanawiałaś się, to wychodzi, że tylko, no ja...
Człowiek, no właśnie, że człowiek jest on.
To dlaczego człowiek, a nie osoba?
Ono?
Osoba, ona, ona.
Ona. To można też w tą...
Ona.
Dlaczego nie może być wtedy forma żeńska, jeżeli osoba?
Bo każdy jest człowiekiem, ale nie każdy jest osobą. <laughs>
<laughs> Dobra, ale w sumie co dla mnie bardziej się spodobało, to o czym mówiłeś, że to są przyzwyczajenia. To są przyzwyczajenia, które były budowane przez wiele, wiele lat i wydaje mi się, że przede wszystkim to wynika na początek, to wynika z rodziny chyba, tak jak widzieliśmy swoich rodziców, gdzie w większości jednak to nie było, może, może źle powiem, że to było patriarchalne, bo to już, już nie było aż takie patriarchalne pewne rodziny, ale i tak tam to było takie konserwatywne, tak, bardziej. Przynajmniej miały cechy konserwatywnych rodzin, chyba nasze rodziny, przynajmniej tak wyobrażam, przynajmniej u mnie tak na pewno było. Więc e, jako, że wy jesteście już młodą rodziną e, i jak to próbujesz zmienić u siebie, jak, jak robicie, właśnie to ciekawe, jak, jak u was to działa, żeby, żeby właśnie to od samych podstaw to już było, byłaby ta równość.
To na pewno u nas ona jest i ona jest u nas kluczowa i jestem w ogóle dumna z naszych relacji i to było dla nas jakby naturalne. Przed założeniem rodziny, przed tym jak zdecydowaliśmy się mieć dziecko, to było rozmawiane, rozważane. Zresztą kiedy poznałam męża, to ani ja nie uważałam siebie za feministkę, bo feminizm jest jakby okrążony strasznymi jakimiś historiami, że to jest coś bardzo złego, agresywnego i tak dalej, co wcale nie ma tak naprawdę nic wspólnego z prawdą. E, mm, ale ja też to wszystko czytałam, zgłębiałam, ciekawiłam się, mówiłam o tym mężowi. Więc on też jest feministą i on też ma takie same poglądy i w tych poglądach wychowujemy też naszą córkę. E, zależy nam na jej e, przyszłości, więc dbamy o to, żeby u nas był równy podział obowiązków, e, że to wcale nie wiąże się z tym, że ja mam być z nią więcej, e, Oczywiście czasem są różne sytuacje, tak? Ale to nie jest tak, że yy, nie wiem, domowe obowiązki są tylko kobiety, że siedzenie z dzieckiem jest tylko kobiece i w ogóle w każdej kwestii się tego trzymamy. E, oczywiście tak jakby wydaje ci się, że to, to wychodzi z, rodzi- z rodziny, tak? E, jakby to wychodziło z rodzin, z rodzin, z rodzin przez wieki, tak? Dlatego feminizm nie jest przeciwko mężczyznom, jak niektórzy mówią, tylko jest przeciwko patriarchatu, seksizmu i w ogóle tych nierównościach. Nawet, to nawet jakby feminizm też walczy o, za mężczyzn prawa, tak? Nie tylko za prawa kobiet. E, więc e, e, mimo to, że my jesteśmy, uważam, bardzo współczesną rodziną i jakby trzymamy się tego, to na zewnątrz wynika mnóstwo sytuacji, czy to od naszych rodziców, czy to od naszych dziadków, czy to nawet od naszych rówieśników, z jakimiś takimi komentarzami, sytuacjami, które pokazują, że mm, my jesteśmy raczej wyjątkiem niż regułą.
Że to... Właśnie. Właśnie, co ciekawe, no bo następnym moim, kolejnym moim pytaniem było, czy właśnie, bo na waszym przykładzie jest bardzo fajnie można zanalizować tą młodą rodzinę, to jak teraz współcześnie to wygląda, ale czy właśnie na tle rówieśników, czy tak jest, czy to u wszystkich tak jest, ale tak jak mówisz, już rozumiem, że nie jest tak. I właśnie to trochę szkoda, bo nawiązując dalej do tego, do miłości do siebie, przede wszystkim dla mnie tutaj jest ciekawe, bo jak być właśnie tą młodą rodziną i... Bo zazwyczaj było tak, że poświęcasz za dużo, źle powiem, ale za dużo czasu dla tego dziecka, tak? Można tak powiedzieć, że czasami, czasami się zdarza.
No, no.
Może nie na tym etapie, jak u was teraz jest, ja bardziej o późniejszych etapach. Kiedy poświęcasz za dużo i wtedy nie masz swojego życia, tak? W ogóle. Bo jak ty mówisz, że u was jest wszystko w porządku, to znaczy <clears throat> i dzielicie się tymi obowiązkami i na pewno każdy z was ma, ma jakieś tam, wiesz, swoje działalności i tak dalej i to, to temu nie przeszkadza, to jest, wiesz, równy podział, właśnie o to chodzi.
Mhm.
Ale jeżeli mówiąc o takich wcześniejszych, jak to raniej było, to no, wszystko było dla dziecka, zazwyczaj matka tym się zajmowała i tak dalej. Więc tutaj właśnie jak u was to wygląda, właśnie ta miłość właśnie do siebie, ale wasza, nie do dziecka, tylko właśnie...
E, no, trudno jest mi teraz na ten temat powiedzieć, gdyż po pierwsze obecnie y, ja spędzam zdecydowanie za mało czasu z dzieckiem, e, więc y, nie ma tego przesytu, nie ma, nie spędzam z nią aż tyle czasu na dany moment niestety, więc y, nie czuję tego zagubienia.
Mhm. Okej.
Natomiast y, jesteśmy tego bardzo dobrze świadomi, że ja dla siebie jestem priorytetem, Tomek dla siebie, tak? Jakby to nie wyklucza naszej miłości, szacunku i tak dalej. Natomiast jeszcze kiedy nie byliśmy małżeństwem, mieszkaliśmy w Warszawie, Ja gdzieś pamiętam tę rozmowę, szliśmy z Tomkiem po centrum handlowym i um, ja akurat przeczytałam jakąś tam psychologiczną książkę, gdzie było napisane, że miłość do ciebie ma być ważniejsza niż miłość do partnera, do dziecka, do kogokolwiek, gdyż co by się kiedykolwiek nie stało, ze sobą zostaniesz tylko ty, nie? I ty musisz siebie lubić, akceptować, szanować i tak dalej.
Takie egoistyczne trochę.
E, to jest normalne, bo jeżeli ja nie będę szczęśliwa, to ja nie będę mogła dać szczęścia dla dziecka.
Okej.
Będę krzyczała, będę zdenerwowana, będę zmęczona i tak dalej. Więc żeby ona była szczęśliwa, żeby ona e, była e, spokojna, żeby mogła realizować swoje życie i ja nie muszę w- mieć takiego jakby... Nie muszę być sfokusowana na niej, tylko też jakby na sobie. To nie znaczy, że ja muszę tylko o sobie myśleć, a o niej nie, tylko mówimy o priorytetach, że jeżeli jest bardzo e, źle, źle się czuję, to ja muszę zadbać o siebie, znaleźć sposób na opiekę czy cokolwiek, zadbać o siebie, a później jakby o dziecko.
Mhm.
Właśnie, żeby to nie było...
I tutaj właśnie wracając do tej rozmowy, nie, że e, szliśmy i ja mówię, chciałam zadać dla Tomka pytanie i jakby myślę, że myślę, że pewnie powie, że kocha najbardziej mnie, a ja mu powiem, że haha, musisz siebie.
Sorry.
I my idziemy i on po prostu, ja mówię, Tomek, musisz wybrać jedną osobę, którą najbardziej lubisz ze wszystkich. E, I on powiedział, że siebie. I dla mnie tak było, what? Dlaczego to ty wiesz, a ja nie wiedziałam, że muszę siebie więcej kochać, nie?
A, a Tomek tak, ja też wiedziałem to napis.
Więc <laughs>
<laughs> On też tę książkę czytał. <laughs>
Nie, ale generalnie jakby to też pokazuje, że gdzieś tam jakby społecznie mamy tak ułożone, że kobieta w, raczej ja nie wiem, czy może sama z siebie, z tak jakby z rodziny, gdzie nie było tych takich poglądów, wyjść z myślą, że może siebie postawić na pierwsze miejsce, bo ani moja mama, ani moja babcia siebie na pierwszym miejscu nie stawiły.
Mhm.
Natomiast u mojego męża jakoś to tak jakby było, nie? Była ta myśl, że, że ja mogę być ważniejsza niż cała reszta.
Okej. Okej, ciekawe. No w sumie
Więc to jeszcze było daleko moje do małżeństwa, więc tym bardziej teraz jesteśmy tego świadomi i jakby głównie to też znaleźć tym wszystkim balans, nie?
bardziej.
I odnaleźć.
Mhm. Nie, w sumie y, ciekawe, bo to, o czym mówiłaś, żeby to nie było odbierane jako miłość do siebie, jako nie miłość do dziecka, tak? Żeby to, to, to w ogóle to nie jest samo, bo miłość do siebie to jest coś innego, po prostu co musi być w podstawie.
Nie, to to w ogóle nie.
Wiesz, gdzieś jeszcze było, czy to czytałem, czy ktoś mi mówił, chyba najprawdopodobniej mówił, bo nie czytam dużo. Ale e, chodzi o to, że jeżeli nie będziesz kochać siebie, to i nie będziesz pozwalał innym siebie kochać. Często tak bywa, bo jak ty jesteś w sobie niepewny, jak siebie nie kochasz, to jak ty możesz być pewny, że ten człowiek będzie z tobą całe życie i będzie cię kochał? Z tego wynikają inne problemy. Ty e, zazdrość, tak?
Mhm.
Ty robisz jakieś skandały, bo ty nie dowierzysz temu człowieku, bo wszystko to idzie z ciebie. W moim wypadku ja bardzo się kocham, całe, całe życie siebie stawiam na pierwsze miejsce, dlatego teraz jest bardzo łatwo, kiedy ty siebie kochasz i przyjmujesz siebie, jaki ty jest, kochać innego człowieka.
Simple as that.
Na pewno. Wszystko zaczyna się od tej miłości do siebie.
Yep.
Wiele rzeczy. Bo od tego też zależy mm, pewność siebie, od tego zależy, jaką ty będziesz miał pracę, mm, jak ty będziesz pozwalał innym się z tobą zachowywać. Od tego zależy szczęście twojej rodziny, twoich przyjaciół. E, I w ogóle uważam, że, że, że wszystko się od tego zaczyna. Mimo to to jest bardzo trudny temat i to też nie jest tak, że zawsze da się siebie kochać, bo to też nie jest takie, że hop siup i siebie zaakceptujesz ze wszystkimi tam jakimiś kompleksami, które przez wiele, wiele lat się tworzyły.
Mhm.
Natomiast tej miłości do siebie zawsze można się uczyć i jeżeli nie możesz mówić do siebie, że ja siebie kocham, to staraj się mówić, że ja staram się siebie pokochać, że ja uczę się tego i tak dalej. I nawet to już wiele jakby zmienia w twojej głowie, bo, bo nie jest tak łatwo wyznać jakby tę miłość, akceptację do siebie.
Mindset. Mhm. No i też, bo my to, przynajmniej dla mnie się wydało, że my teraz to w taki dosyć prosty sposób ujęliśmy, że tak jak mówisz, to nie jest takie proste i wiesz, każdy przypadek jest indywidualny, la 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 i tak dalej.
Trochę przeskoczyliśmy jasny feminizm, co szkoda, ale
Ale to wiesz, to w jakimś sensie to chyba jest po, po, powiązane, wiesz.
To wszystko jest powiązane, dlatego jakby...
sama idea miłości do siebie tak, ale sam feminizm nie jest taki łatwy, ponieważ, no jak Kamila mówiła, wszyscy się boją tego, nie? No nie wszyscy, przynajmniej u ciebie było, tak, było takie wrażenie, że to jest coś złego, ale po prostu dużo bardzo e, ludzi, którzy przedstawiają ten, e, tą myśl, tę, tą ideologię, e, są nieprawidłowe sposoby wyrażania siebie.
Mhm. Ale u wszystkich tak jest. Ile?
Powiem, że tym oni straszą i w tej samej stronie stawią w bardzo niewygodną pozycję tych ludzi, którzy dobrze przekazują tą ideę o feminizmie na przykład.
Albo to...
Bo ty też jesteś feministą, wiesz?
Ty?
Tak, ty jakby...
A dziękuję.
<laughs>
No, dobrze, nie będę tłumaczyć dlaczego, ale tak.
No, ale w ogóle nawet to jest... Wyobraźcie sobie, ile z waszych przyjaciół, facetów nawet powie, że jest feministą.
Ja myślę, że mało kto, ponieważ oni po prostu nie rozumieją, co to jest.
Hmm. A ogólnie feminizm...
Albo zdarzali się, sorry, albo zdarzali się cały czas z tym agresywnym e, feminizmem, z tą agresywną notą, wiesz, która jest podawana w agresywnej formie. Być może to bardziej od, wiesz.
Widzisz, mało...
Wiesz, jakby feminizm, przepraszam, feminizm też jakby, y, dlaczego jest odbierany jako agresywny?
Mhm.
E, dlatego, że to nie jest łatwy temat. I chcąc sprzeciwić się społeczeństwu i jakimś po prostu stereotypom, ty nie możesz o tym rozmawiać zawsze grzecznie. W sensie on jakby, mm, to nie jest rozmowa o miłości, tam nie wiem, o przytulności czy coś, tylko to jest temat poważny. Więc on automatycznie jakby wygląda bardziej agresywny. Na dodatek mówią o tym w większości kobiety Więc tutaj znowu powraca taki patriarchalny pogląd, że jak to ty nie, niegrzeczna jesteś i tutaj tak odważnie o czymś mówisz, nie? Że tam... I od razu narzuca się agresywnie. Natomiast jak mówią mężczyźni, w większości politycy, tam nie wiem, o prawdziwych agresjach, tak? O wojnie, o jakichś tam konfliktach międzynarodowych i tak dalej, to to już jest mniej agresywne niż kobieta mówiąca o feminizmie.
Mhm.
Dlatego jakby ta agresja, ona, tam nie ma agresji, tylko to jest powaga. To jest powaga i też jakby należy się, tak jakby to jest trochę odważny temat. Gdyż nie wiem, ja miałam mnóstwo w życiu sytuacji, kiedy ktoś mówił, nawet kobiety, no bo to jakby kto nie siedzi w tym temacie, to może faktycznie to tak odbierać, że mm, ja tam uważam, że wszyscy mają być równi, ja tam, się, ja tam nie jestem feministką, ale tak, ale ja myślę, że to, to, to się należy, to się należy, to się należy. To dlaczego ty nie jesteś feministką? Tylko dlatego, że to jest jakby, jakby społecznie e, rzecz nacechowana czymś złym.
Nie no, w sumie tak. Yy, dobra, to nie wiem, dla mnie było ciekawe. <laughs> Nie wiem jak dla ciebie.
Tak.
Fajnie, ale przede wszystkim miło było cię zobaczyć znowu.
Dziękuję.
E, więc dzięki, że przyszłeś, dzięki, że opowiedziałeś nam o tym, o czym jeszcze nie mówiliśmy u nas na pewno, bo trudno znaleźć, tak jak mówisz, osób, które będą śmiało i odważnie o tym mówiły.
Tak, Kamil.
E, więc dzięki ci też za to.
My też jesteśmy odważni.
Mm. Tak, bo my też o tym mówimy. <laughs> ale, ale w sumie życzymy wam powodzenia z Tomkiem. E, dzięki jeszcze raz, dzięki wszystkim, kto nas oglądał, kto nas słuchał.
Dziękuję wam.
Mamy nadzieję, że nie wiem, udowadniamy, że możemy mówić na wszystkie tematy i to nie musi być w agresywnej formie, po prostu kochajcie siebie. <laughs>
I kochajcie siebie i oglądajcie TakITalk.
Tak jest.
Jeszcze będzie dużo takich odważnych tematów.
Yep.
Słuchajcie nas na Spotify, no i jak standardowo, no. See ya.
A dziękuję.
Dziękuję.